To, co masz cennego, nosisz głęboko w sobie. Słońce widzisz nawet spod zamkniętych powiek. Wiesz, że możesz wszystko, pielęgnujesz tę siłę, zostawiając za sobą szczyty, które zdobyłeś. Bo już nowe cele stają się osiągalne, a ukryte marzenia jeszcze są realne.
Realne inwestycje to realne szanse. Pan Piotr z Gdańska dzięki szybkiej i trafnej diagnozie z wykorzystaniem nowego sprzętu może lepiej dbać o zdrowie i korzystać z pełni życia. Zakup angiografu dla Szpitala Świętego Wincentego a Paulo w Gdyni jest częścią projektu sfinansowanego z Funduszy Europejskich przez samorząd województwa pomorskiego. Fundusze Europejskie. Realne realizacje, realne korzyści, realne zdrowie.